Angielska marka J R C była jedną z tych, które kładły podwaliny pod rozwój nowoczesnego wędkarstwa karpiowego. Było to dość dawno. Później trochę o niej ucichło, ale, ale J R C powraca również na polski rynek, y, z dość dużą dawką produktów. Tutaj mam zestaw, oczywiście to nie jest wszystko w komplecie, trzeba sobie to dobrać. Uniwersalne wędzisko Cacoon dwa G, także kołowrotek Big Pete, do tego świetnie pasujący X T X osiem tysięcy L C. No i jeszcze dobrałem do tego żyłkę serii Contact C M pięćdziesiąt. I chyba nikogo nie zdziwi fakt, że design tego sprzętu, zarówno wędziska, jak i kołowrotka, nadąża za dzisiejszą modą, czyli w kolorze czarnym, matowym, z pełnym dolnikiem z cienkiej pianki. Wędzisko, y, trzy metry sześćdziesiąt i krzywe ugięcia trzy funty, a więc absolutna klasyka, najbardziej uniwersalne zestawienie, jakie może być. Plus kołowrotek X T X osiem tysięcy L C Big Pete, jak widać, o olbrzymiej pojemności szpuli. pięćset pięćdziesiąt metrów żyłki zero trzydzieści trzy, więc chociażby do dalekiej wywózki ten kołowrotek doskonale się nadaje, ale również do rzutów świetnie się sprawdza. Klasyka również w przelotkach, cienkie ramki, przelotka startowa pięć centymetrów. Ale klasyka również jest w kołowrotku, a dokładnie w jego szpuli. Quick drag czy fast drag, jak kto woli, również tutaj znalazł zastosowanie pół obrotu i już mamy zablokowany hamulec. Kołowrotek pracuje na czterech łożyskach kulkowych i na łożysku oporowym, czyli pięć w sumie. Wolna oscylacja działa oczywiście. Na szpuli dwa klipsy metalowe z jednej i z drugiej strony. No i żyłka w kolorze żółtym. E, niektórzy karpiarze obawiają się tych takich fluo kolorów, żółty czy czerwony, pomarańczowy. Zupełnie niepotrzebnie, dlatego że ona niknie w wodzie, kiedy się ją włoży, to praktycznie traci swój kolor. Natomiast ponad lustrem wody znakomicie jest widoczna. Do wybrania są różne średnice.
E, przy wywózce naturalnie, jeżeli można, to oczywiście plecionka, ale żyłka nieco grubsza niż ta. Ja tu użyłem zero dwadzieścia osiem. Wydawałoby się, że bardzo cienka, ale to jest wytrzymała żyłka. Doskonała do rzucania. Naturalnie z przyponem strzałowym, no bo przy tej średnicy żyłki raczej jest to absolutnie e, wskazane. Zobaczmy, jak wygląda ugięcie tego wędziska, kiedy mocno pracuje pod rybą. No to jest prawie paraboliczne, ale prawie, bo to jest akcja progresywna, kiedy część szczytowa nam się szybko wygina i później cała moc skierowana jest na dolną część blanku, także na tą część rękojeści, więc wędzisko świetnie pracuje, właśnie holując rybę. No ale dzięki tej akcji również nadaje się do rzutu. Nie jest to specjalistyczne wędzisko rzutowe, jest to wędzisko uniwersalne, ale rzucać nim na duże odległości też, zwłaszcza przy tak cienkiej, cienkiej zero dwadzieścia osiem żyłce, jak najbardziej możemy.